Cześć, ja jestem Zielonypantofel 1 i to jest kolejny odcinek z gry Samorost 3. Jak pamiętacie, skończyliśmy w tym momencie. Tutaj, gdzie lecimy na tym czymś. Nie wiem właściwie, co tutaj się dzieje. W sensie nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. A jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, po ostatnim odcinku stwierdziłem, jak sobie oglądałem, w sensie nie oglądałem, tylko patrzyłem, czy tam żadnych, nie wiem, błędów nie ma, czegoś takiego, to stwierdziłem, że jedyny błąd tam był taki, że było za głośno, więc teraz dam nie na tyle, tylko o tak dam dźwięk, bo u was to będzie raczej dobrze słychać, a u mnie też dobrze. I druga rzecz, którą zauważyłem, to że tutaj jak wchodzimy, to tutaj... Nie, czekajcie, gdzie to było? O! Tutaj jest coś takiego i teraz nie mam pojęcia, jak to zrobić. Ale wydaje mi się, że tutaj będzie chodziło o kręcenie, bo patrzcie, bo tutaj mamy takie kropki czerwone. Jakby jak dam tak, to one do siebie pasują, widzicie? I właśnie nie wiem, może jak zrobię coś takiego. Tak. O, i kolejna zagadka, czyli chodziło po prostu o to, dobra, to dajcie mi chwilę. No, proszę. A więc tak. Czekajcie. Aha, jesteśmy tu. A, dobra. Czyli to jest taka jakby podpowiedź. Jesteśmy tutaj i musimy zagrać do tego kołka, znaczy do tego jakiegoś tam małego wulkaniku. Musimy coś tam posprawdzać, coś tam ten... Okej. Najwyżej sobie do tego zaglądnę jeszcze raz później. Na razie wyjdźmy. Dobra, co tutaj jest? Okej. Okej.
Nie mam pojęcia. A, czekajcie, chyba wiem. Chyba chodzi... Okej. Dobra. Dajmy tutaj. Ale patrzcie, mamy tylko jedno miejsce, no chyba, że tutaj możemy... Możemy tutaj dawać? A, to zmienia postać rzeczy. To jest łatwe teraz w takim razie. Dobra, dajcie mi chwilę. Cięcie, cięcie. Dobra, został nam tylko jeden. Co? O. Czy ja od tego odszedłem? Naprawdę? Ale co, ja mam to zrobić jeszcze raz? Co ja zrobiłem teraz? Znaczy, to się samo tak usunęło, czy... Chyba wiem. Chodzi o to, że jednego jak... O Jezus. Ach, świetnie. Dajcie mi ponowną chwilkę. Dobra, mam to zrobione. I wydaje mi się, że musimy to ustawić w taką pozycję, jak było na początku. Chyba że nie i gra mi powie, nie, jeszcze raz rób. Ale jednak tak. O, jej, chodźmy tam.
Co to jest? Widzicie to tutaj? Ja bym się od razu... Nie, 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 nie idź, nie idź, nie idź, kurde. Gościu, nie idź, gościu. O, Jezu. Ty głupie. Idź tam. Idź do tego. To co ty tutaj zamierzasz zrobić? Chwila. A, jeszcze raz trzeba. Ale teraz nam się to zmieniło, patrzcie. Wchodzimy i to robimy, tak, wchodzimy tutaj. A, i musimy pociągnąć za... Co? Musimy... Aha. Co? Dobra. W tej książce z podpowiedziami pokazało mi coś takiego. Nie, czekajcie. Nie, fuck, kurde. Nie tak. A, B, B, A, A, B. Tak. O, to smutne. Uuu. Klucz. No wiem, że klucz, ale skąd mam wziąć klucz? Idź na górę. Ej, ale to całe zamarzło? Co? Nie. Musimy znaleźć klucz. Gdzie jest klucz? Ojejku, i znowu ta głupia zagadka.
Sorry, że ja tak na to patrzę, na tą podpowiedź, ale ja bym na to sam nie wpadł, że trzeba tak zrobić. Zresztą po co to tutaj jest? Bo w wersji demo, znaczy nie, a nie wiem, czy to nie jest dostosowane do każdego świata. Chwila, kluczyk jest. Okej.
Jo, jo, jo.
Może zobaczymy tą planetę. Kolejną. No, w górę. Lecimy. I tu, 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 tu. Dobra. Uuu. Ale ładnie. A więc chodźmy.
Jo, jo, jo.
Dziwna muzyka. Sprawdzę, czy ta książka z podpowiedziami dostosowuje się do każdego miejsca, w którym się jest. Czy tylko do jednego. Jak już tutaj jestem. A, nie. Czyli w wersji demo to było do tamtego świata. A to ciekawe, bo nawet nie wiedziałem. Muszę szczerze się przyznać, że nie wiedziałem. Dobra, ale ja to chcę rozwiązać sam teraz. Ale mały robaczek. O, chodźmy do dziupli. Można wejść do dziupli. O, jesteśmy tu. O, wow, wow, wow.
Okej. Można wejść na górę? Nie. Wow. Tutaj ktoś mieszka. Co? Jak wejść tam na górę? Czekajcie. Weź, gościu, idź do tamtego. Tam idź. Nie tam. Ach. Kurde, idź tam. I tam. Już myślałem, że w drugą stronę pobiegł. Bo tutaj mamy. Co? Jak to działa?
Ne.
Wód? To się rozpada? Tak.
Ne.
Kurde, ograniczenie czasowe. Aha, ale i tak tego nie zrobimy, bo musimy mieć tutaj.
Założę się, że ta lina jest rozciągiwalna, dlatego... Dobra, wiem. Jest rozciągiwalna właśnie dlatego, że można to dać tutaj. A tutaj leci w jakiś sposób po prostu ciśnienie. Nie. A, nie! Wiem, prysznic, bo tutaj woda leciała, tak? Tak, to jest woda najprawdopodobniej. Taki prysznic jest, dobra. 3, 2, 1. Fuck. Nie zdążę! A! No nie! No to chodzi o to, czy nie? A tam jeszcze możemy iść. O fuck. No nie, nie. Fuj. Prosto fuj. Nie jakieś takie. Coś się tutaj dzieje potem? Nie.
Co, figa? Ale idź, fuga. Figa, idź. Dobra, figa ogarnięta. Kurczę, ta gra jest serio fajna, bardzo. Ale tutaj ktoś mieszka, musimy... Nie wiem. Dajcie mi się zastanowić. Wiecie co? Bo tutaj ktoś mieszka i widzicie, ma tutaj kominek, tak jakby, więc co jakby temu komuś zamknąć kominek, tutaj iść na dół. Może ta osoba... Czekajcie. Kurczę, jakby to zrobić, żeby ten kominek tutaj był zatkany? Tak. Chodźmy. Ej. A i... Okej, z domku tej osoby było przejście. Tutaj. Powieśmy się. Bo... Co? A może musimy urwać tą gałąź jeszcze raz. Ale fajny potworek, stworek. Co? O! Tutaj jakaś para. Ale co się dzieje? A co jeżeli chodzi o to, że... Tak, chodzi o to. No.
Kurde. Nic się nie stało. Tak, o to chodzi. I zamarzło. Ale to jest ładne. W sensie, ta gra jest serio bardzo ładna. Według mnie. No patrzcie, jak to wygląda i patrzcie w ogóle, w sensie, w tej grze jest tyle fajnych dźwięków. Jest taka fajna jakby, ten świat jest tak ładnie zrobiony. O nie. <clears throat> Ja wiem, o co tutaj chodzi. One nam pokazują, co my teraz mamy zrobić. Tak, nie. Kurde. Aha. Później było prawe tam, prawda?
Udało się! Tak. I mamy coś takiego. Co to robi? Dobra, ale o tym w następnym odcinku, ponieważ byłby trochę długi, znaczy jest długi, a poza tym nie mam za bardzo czasu, muszę się szykować, przygotować do szkoły, bo plecak nie spakowany. Nie zjadłem jeszcze śniadania. Dobra, a więc tak. Ja się ogólnie z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie, jeżeli ktoś do tego momentu oglądnął. I tak, mam nadzieję, że wam się ogólnie spodobało. Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli nie subskrybujecie. Żebram jak profesjonalny youtuber. I do usłyszenia w następnym odcinku. Pa.